Are you considering a second line of solid feed in your A M S?
Zastanawiasz się nad drugą linią paszy treściwej w robocie?
Listen to this.
Posłuchaj tego.
Well, the question is, if is it profitable to have a second line of solid feeds in the milking robot?
Cóż, pytanie brzmi, czy opłaca się mieć drugą linię paszy stałej w robocie udojowym?
Well, I would say yes, but we need to monitor that, and we need to understand if our investment is gonna be repaid.
Powiedziałbym, że tak, ale musimy to monitorować i musimy wiedzieć, że nasza inwestycja się zwróci.
Okay, we have several dairy clients that are using two solid feeds in their milking robot.
Mamy wielu klientów, hodowców krów mlecznych, którzy używają dwóch pasz stałych w swoich robotach udojowych.
We know the majority of dairy farms have one solid feed, but we may find useful to have a second one.
Wiemy, że większość gospodarstw mlecznych ma jedną paszę stałą, ale możemy uznać za przydatne posiadanie drugiej linii.
Okay, I'm gonna bring you an example.
Podam przykład.
We have some dairy farms that are using a second line in order to feed specific palatable feed, for example, for some limited period of time.
Mamy kilka gospodarstw mlecznych, które używają drugiej linii w celu użycia określonej, specjalnie dopasowanej, smakowitej paszy przez pewien ograniczony czas.
We can feed one, two, three kilos of this particular specific feed, for example, for, uh, fresh animals, from calving until one hundred, one hundred twenty days in lactation, which is the most important part of the lactation for the dairy cow.
Możemy podawać jeden, dwa, trzy kilogramy tej konkretnej dodatkowej paszy, na przykład dla krów po wycieleniu, od momentu wycielenia do stu do stu dwudziestego dnia laktacji, czyli w najważniejszym okresie laktacji dla krowy mlecznej.
Important for the amount of milk that she is producing, and not only important because we want that cow to get pregnant in that period.
Ważnym dla ilości produkowanego przez krowę mleka, ale nie tylko. Ważnym, ponieważ chcemy, aby krowa zaszła w ciążę w tym okresie.
And pregnancy, I would say, is the most important factor besides or after milk sold that impacts profitability of the dairy farm.
A ciąża, powiedziałbym, jest najważniejszym czynnikiem obok lub po sprzedaży mleka, który wpływa na rentowność gospodarstwa mlecznego.
So going back to our, our case, we can formulate feeds, one specific, particular for high-producing cows, for fresh cows to be delivered one, two, three kilos per cow per day, just for those cows.
Wracając do naszego przypadku, możemy opracować paszę. Jedną, dedykowaną dla wysokowydajnych krów, świeżych krów, które mają być dostarczane w ilości jednego, dwóch, trzech kilogramów na krowę dziennie, tylko dla tych sztuk.
And the second feed for the entire herd as a complement of this first one, okay?
Druga pasza dla całego stada jako uzupełnienie tej pierwszej. Okej. I to może być sposób na dostarczenie większej ilości składników odżywczych i konkretnych składników odżywczych dla konkretnych potrzeb naszego stada.
And this is could be a way of, let's say, furnishing more nutrients and specific nutrients for specific needs of our herd.